Czy zauważyliście kiedyś, jak wasz pies mówi do was w cichy, wyjątkowy sposób i zastanawialiście się, co to naprawdę oznacza? Psy nie używają słów, ale każdy ruch, każde spojrzenie i każdy gest to jak sekretny język miłości, zaufania i lojalności. Od delikatnego szturchnięcia po figlarne obroty, każda akcja to wiadomość, tajny znak, który pokazuje ich głębokie uczucia. Obserwują nas, pocieszają, chronią i zapraszają do swojego życia w sposób, którego często nie dostrzegamy. W tym filmie pokażemy Wam dziewiętnaście zaskakujących rzeczy, które robi Wasz pies, a które nie są przypadkowe. Każde merdanie ogonem, każde przechylenie głowy, każda delikatna łapa na Was to wgląd w ich serce. Niektóre działania są zabawne, niektóre ochronne, a inne bardzo emocjonalne. Ale wszystkie są sposobami, w jakie wasz pies próbuje się z wami porozumieć. Zrozumienie tych zachowań nie tylko ułatwia życie z psem, wzmacnia waszą więź zbudowaną na zaufaniu, miłości i cichych rozmowach, które tylko wy dwoje dzielicie. Do końca tego filmu spojrzycie na swojego futrzanego przyjaciela w zupełnie nowy sposób. Zrozumiecie ukryte wiadomości za ich przeciąganiem się, westchnieniami, szturchnięciami i obrotami. I będziecie wiedzieć dokładnie, jak reagować, aby wasza więź była jeszcze głębsza. Jeśli więc kiedykolwiek zastanawialiście się, co tak naprawdę próbuje powiedzieć wam wasz pies, przygotujcie się. Ta podróż w świat zachowań waszego psa pokaże wam świat miłości, troski i lojalności, którego być może wcześniej nie dostrzegliście. Delikatne trącenie nosem albo głową to nie tylko wyraz chęci zabawy. To swego rodzaju ciche, emocjonalne zapytanie, co u ciebie? Wasz pies może trącać was, żeby poprosić o miłość albo uwagę, albo po prostu, żeby upewnić się, że wszystko u was w porządku. Wyobraźcie sobie powrót do domu po długim dniu, a wasz pies delikatnie trąca nosem waszą nogę. Nie jest to natarczywe, ale raczej ciche przypomnienie. Jestem tu. Każde trącenie jest jak cichy uścisk w psim języku, delikatny szept, który mówi: widzę cię, zależy mi na tobie. Naukowcy odkryli, że to zachowanie może uwalniać oksytocynę, znaną również jako hormon przytulania, zarówno u psów, jak i u ludzi. To sprawia, że więź emocjonalna między wami staje się silniejsza. Zauważanie tych trąceń i odpowiadanie delikatnym dotykiem lub miłym słowem sprawia, że pies czuje się kochany, bezpieczny i głęboko związany. To potężniejsze niż cokolwiek, co można wyrazić słowami. To słodkie rozciąganie, które wykonuje twój pies, gdy wracasz do domu, to coś więcej niż tylko ruch ciała. To jest pełne ekspresji wyrażenie radości, ekscytacji i chęci bycia blisko ciebie.
Nazywa się to ukłon do zabawy i oznacza, że twój pies chce się bawić i nawiązać z tobą kontakt. Wyobraź sobie, wchodzisz do domu, a twój pies wygina grzbiet, wyciąga się do przodu i macha ogonem jak flagą szczęścia. Jeśli to zignorujesz, mogą poczuć, że ich nie zauważyłeś lub ci na nich nie zależy. Ale zaledwie kilka sekund zabawy lub ciepły uścisk wysyła wiadomość. Też za tobą tęskniłem. To ciekawe, że eksperci od psów twierdzą, że takie rozciąganie często sprawia, że psy czują się jeszcze lepiej. Uwalnia szczęśliwe substancje chemiczne, które sprawiają, że są jeszcze bardziej zadowolone, gdy dołączasz do zabawy, co wzmacnia waszą więź i ich radość, gdy jesteś w pobliżu. Kiedy pies opiera się o ciebie, to cichy, ale potężny znak zaufania i uczucia. Opieranie się oznacza, że pies czuje się bezpiecznie i stabilnie, gdy jest blisko ciebie. Każde oparcie szepcze: jesteś moim bezpiecznym miejscem, polegam na tobie. To mały gest, ale pełen emocjonalnego znaczenia. To zachowanie wynika z ich instynktów stadnych. Opieranie się o innego członka stada świadczy o zaufaniu i bezpieczeństwie. Kiedy twój pies opiera się o ciebie w spokojnej chwili, a nawet podczas wspólnego oglądania telewizji, potwierdza to twoją rolę jako jego ostoi i obrońcy. Delikatne pogłaskanie po boku lub łagodne słowo może wzmocnić tę więź i sprawić, że pies poczuje się zrozumiany i doceniony bez wydawania jakiegokolwiek dźwięku. Stukanie łapą może wydawać się na pierwszy rzut oka proste, ale to naprawdę sprytny sposób, w jaki psy się komunikują. Psy wybierają idealny moment na stuknięcie. Często robią to, gdy coś robisz lub gdy wyczuwają, jak się czujesz. Jedno stuknięcie może oznaczać, że są ciekawe, inne może prosić o twoją uwagę, a czasem to po prostu sposób, w jaki pokazują, że im zależy. Wyobraź sobie, że siedzisz przy biurku, pracujesz, a twój pies delikatnie stuka cię łapą w ramię, a potem patrzy na ciebie dużymi oczami. Sprawdza, czy tam jesteś, szuka odrobiny otuchy, albo po prostu cicho okazuje ci miłość. Naukowcy badający zachowania zwierząt twierdzą, że ten delikatny dotyk aktywuje specjalne obszary w naszych mózgach, co sprawia, że chcemy odwzajemnić życzliwość i troskę. Pomaga nam to lepiej się rozumieć i czuć bliżej. Każde stuknięcie łapą jest jak mała wiadomość, ciche kocham cię lub widzę cię, łączące wasze serca bez potrzeby słów i wzmacniające waszą więź. Głębokie westchnienie ze strony twojego psa to coś więcej niż tylko oznaka relaksu. To sposób, w jaki mówią o swoich uczuciach.
Kiedy twój pies wypuszcza z siebie duży oddech, może to oznaczać, że jest szczęśliwy, trochę zirytowany albo po prostu pozbywa się nagromadzonych emocji. Wyobraź sobie, że wracasz do domu po ciężkim dniu. Twój pies cię widzi, wzdycha i opiera się o ciebie, jakby mówił: nareszcie wszystko w porządku. Naukowcy odkryli, że westchnienia u psów mogą być sposobem na pozbycie się stresu, uspokojenie emocji i pokazanie, że czują się bezpiecznie. To ich cichy sposób na wyrażenie, że czują się lepiej i spokojniej, pokazując, że sama twoja obecność sprawia, że wszystko wraca do normy. Następnym razem, gdy usłyszysz westchnienie, pochyl się i delikatnie pogłaszcz swojego psa, pokazując, że rozumiesz to uwolnienie uczuć, sprawisz, że poczuje się bezpieczniej, a wasza więź wzmocni się w sposób, w jaki słowa nigdy by nie zdołały. Kiedy pies zwija ogon wokół ciebie podczas odpoczynku, to stary, głęboki komunikat zaufania, lojalności i ochrony. W naturze zwijanie ogona chroni słabych członków stada i świadczy o trosce i uwadze. W domu ta czynność oznacza cichą obietnicę. Jestem tu dla ciebie i nie opuszczę cię. To miękkie, ciepłe uczucie na nodze to coś więcej niż tylko wygoda. To ich sposób na emocjonalne połączenie się z tobą i okazywanie uczuć bez szczekania czy przytulania. Badania zachowań psów sugerują, że tego rodzaju dotyk może zmniejszyć niepokój zarówno u psa, jak i u człowieka, uwalniając uspokajające hormony i sprawiając, że dom staje się bezpieczniejszy. To małe działanie wiele mówi o miłości, trosce i naturalnej więzi ochronnej, jaką psy czują do ciebie. To, że pies liże twoje stopy, może wydawać się dziwne, a nawet trochę obrzydliwe. Ale dla twojego psa to super wrażliwa, emocjonalna kontrola samopoczucia. Nasze stopy wydzielają mieszankę potu, zapachów i specjalnych substancji chemicznych, które opowiadają historię o tym, jak bardzo jesteśmy zestresowani, jak się czujemy, a nawet gdzie byliśmy przez cały dzień. Psy odbierają te informacje za pomocą tak zwanego narządu Jacobsona, zwanego czasem narządem lemieszowo-nosowym. Pozwala im to smakować i rozumieć uczucia poprzez zapach. Jeśli twój pies liże ci stopy częściej niż zwykle, może to być znak, że wyczuwa, iż czujesz się zestresowany, zmartwiony lub zmęczony i próbuje cię pocieszyć. To gest, który łączy troskę, zrozumienie i instynkt. Pod wieloma względami twój pies staje się trochę terapeutą, trochę opiekunem, zmywając niewidoczne zmartwienia każdym kochającym liźnięciem. Odwdzięczenie się delikatną pochwałą lub czułym podrapaniem za uszami wzmacnia waszą więź i daje psu znać, że jego troska jest zauważona i doceniona. To, gdzie i jak śpi twój pies, mówi wiele o jego miłości, zaufaniu i instynktach.
Jeśli wtula się w ciebie, to tak jakby mówił: jesteś moim bezpiecznym miejscem, gdzie czuję się spokojnie. Jeśli śpi z pyskiem skierowanym w stronę drzwi, to świadczy o jego naturalnych instynktach stróżowania, że czuwa nad tobą. Ale być może najbardziej wzruszający moment to ten, gdy odwraca się do ciebie plecami, pokazując, że jest całkowicie bezbronny. To ostateczny znak zaufania. Nawet podczas snu twój pies pokazuje, jak bardzo jest lojalny i czujny. Badacze snu psów odkrywają, że psy często wybierają miejsca, które są zarówno wygodne, jak i bezpieczne, zwłaszcza w pobliżu ludzi, których kochają. Każde zwinięcie się w kłębek, rozciągnięcie czy przechylenie głowy to fizyczny sposób okazywania, jak bardzo im zależy. Te zachowania przypominają nam, że ich miłość i troska wykraczają poza czas, gdy są obudzone. To cicha oddanie przez cały dzień i całą noc, która sprawia, że twoja rola jako ich ostoi i obrońcy jest jeszcze silniejsza. Ciche skomlenie może wydawać się oznaką zniecierpliwienia lub irytacji, ale dla psa to delikatny, płynący prosto z serca sposób komunikacji. Kiedy wchodzisz do pokoju, na chwilę wychodzisz lub rozmawiasz z innymi, to ciche skomlenie może wyrażać radość, zmartwienie lub chęć utrzymania kontaktu, jakby pies mówił: cieszę się, że tu jesteś, albo nie zostawiaj mnie. Naukowcy badający psie dźwięki twierdzą, że ciche skomlenie często niesie ze sobą wiele uczuć. Jest sposobem na zwrócenie uwagi człowieka i prośbę o opiekę lub pocieszenie. Zwracanie uwagi na ten dźwięk i życzliwa reakcja pomaga psom czuć się zauważonymi i bezpiecznymi emocjonalnie. Ciche skomlenie to nie tylko hałas, to nić, która łączy wasze serca, delikatny sposób okazywania uczuć, których słowa nigdy nie oddadzą. Rozpoznawanie tych sygnałów pomaga budować zaufanie, wzmacniać więź i doceniać wyjątkowe sposoby, w jakie twój pies okazuje miłość. Podążanie za tobą do łazienki to nic dziwnego. To głęboki, naturalny znak ich lojalności i instynktu opiekuńczego. Psy potrafią wyczuć, kiedy możesz być bezbronny. Wiedzą, że zamknięte drzwi czy prywatne pomieszczenia to miejsca, gdzie ich ludzie są najbardziej narażeni. Na wolności zwierzęta w stadzie naturalnie pilnują się nawzajem w spokojnych, niechronionych chwilach, dbając o bezpieczeństwo całej grupy. W domu twój pies robi to samo. Woli zostać blisko ciebie, niż pójść gdzieś samemu. Mogą siedzieć cicho, wpatrywać się lub po prostu odpoczywać w pobliżu, całkowicie czujne. To zachowanie świadczy o zaufaniu. Chcą cię chronić, gdy ty nie możesz w pełni chronić siebie.
Za każdym razem, gdy podążają za tobą w te prywatne przestrzenie, cicho mówią: masz moje wsparcie, bez względu na wszystko. To emocjonalna inwestycja. Tymczasowo rezygnują z własnego komfortu, aby upewnić się, że jesteś bezpieczny. To pokazuje miłość, która jest zarówno naturalna, jak i głęboko ludzka w tym, jak na ciebie wpływa, sprawiając, że czujesz się bezpiecznie nawet podczas najprostszych codziennych czynności. Czy zdarzyło ci się prawie potknąć o psa w drzwiach i pomyślałeś, że po prostu leniuchuje? Pomyśl jeszcze raz. To zachowanie jest celowe i wynika z głębokiej potrzeby bycia czujnym. Drzwi są jak punkty kontrolne, miejsca, gdzie ludzie się przemieszczają i gdzie wszystko jest zauważalne, a twój pies chce mieć oko na każdą zmianę. Umieszczając się w tych ruchliwych miejscach, upewniają się, że mogą widzieć, reagować i pozostawać z tobą w kontakcie. Naukowcy badający ZachowaniePsów twierdzą, że takie ustawienie pomaga na wiele sposobów, daje im kontrolę nad przestrzenią, pozwala wyczuć potencjalne zagrożenia i wzmacnia więź z tobą. Nie chodzi o to, żeby być szefem, chodzi o troskę, czujność i chęć bycia ważną częścią twojego życia. Za każdym razem, gdy przez nich przechodzisz, traktuj to jako ciche przypomnienie. Patrzę, jestem tutaj, troszczę się. To małe ciało w drzwiach to znak lojalności, żywy obrońca, który dba o to, byś nigdy nie był naprawdę sam. To super urocze przechylanie głowy to znacznie więcej niż tylko uroczy nawyk. To mieszanka uwagi, myślenia i poczucia więzi. Kiedy rozmawiasz ze swoim psem, on dostosowuje uszy, ciało i oczy, aby wychwycić twój ton, drobne szczegóły i subtelne emocje. To całkiem ciekawe, że przechylanie głowy w lewo często oznacza, że próbują zrozumieć ludzkie uczucia, podczas gdy przechylanie w prawo pokazuje, że próbują rozszyfrować znaczenie słów i to, co się dzieje. Naukowcy badający mózgi psów odkryli, że psy jednocześnie rozumieją ludzki język i emocje. To przechylenie głowy pomaga im jaśniej zrozumieć, co mówisz i jak się czujesz. To przechylenie nie jest przypadkowe, to sposób twojego psa na powiedzenie słyszę cię. Zwracam uwagę na każdą drobnostkę. Jesteś ważny. To słodkie połączenie ciekawości, inteligencji i miłości. Każde przechylenie wzmacnia wasze rozmowy, pokazując, że nie tylko słuchają, oni naprawdę są z tobą, chłonąc każde twoje słowo i uczucie, jakby było to dla nich równie ważne, jak dla ciebie. Kiedy twój pies odwraca się do ciebie plecami i siada, to jeden z największych dowodów zaufania, jaki może ci okazać. Na wolności pokazywanie pleców jest niezwykle ryzykowne, ponieważ naraża obszary, które drapieżniki mogłyby zaatakować.
Robiąc to w twojej obecności, twój pies cicho mówi: ufam ci całkowicie, czuję się bezpiecznie, kiedy jestem z tobą. To nie tylko relaksujące, to odważne pod względem emocjonalnym. To ich sposób na powiedzenie ci, że nie boją się ani nie martwią, ponieważ wierzą, że ich ochronisz. Kiedy delikatnie położysz dłoń na ich plecach, wzmacniasz to zaufanie jeszcze bardziej, budując ciche, wspólne połączenie, które jest głębsze niż słowa. Za każdym razem, gdy się odwracają, pokazują ci, że wasza relacja jest bezpiecznym miejscem, gdzie miłość i bezpieczeństwo po prostu łatwo współistnieją. To cicha, głęboka więź, którą tylko ci, którzy naprawdę obserwują swoje zwierzęta, mogą poczuć i docenić. Kiedy twój pies upuszcza swoją ulubioną zabawkę u twoich stóp, to coś więcej niż tylko prośba o zabawę. To prezent prosto z serca. Oferując to, co dla nich najcenniejsze, okazują miłość, zaufanie i to, jak bardzo się o ciebie troszczą. W dzikiej sforze dzielenie się rzeczami świadczy o lojalności i wzmacnia grupę, a twój pies rozciąga to naturalne połączenie na ciebie. Kiedy przynoszą ci skarpetki, buty czy rzeczy, które wydają się przypadkowe, to nie tylko się bawią. Mówią, to jest dla mnie ważne, tak samo jak ty. Przyjęcie ich daru, zabawa nim lub pochwała sprawia, że wasz wzajemny szacunek i uczucie stają się jeszcze silniejsze. Każda zabawka, którą upuszczają, jest symbolem waszego partnerstwa, prawdziwym sposobem, by twój pies powiedział: jestem częścią twojego świata i chcę, żebyś ty był częścią mojego. Kradzież skarpetek czy bielizny może wydawać się niegrzeczna, ale tak naprawdę to oznaka głębokiej miłości. Wasze ubrania pachną wami, domem, bezpieczeństwem i osobą, którą kochają najbardziej. Kiedy wasz pies zbiera te rzeczy, tworzy sobie przytulne miejsca wypełnione waszym zapachem, szczególnie gdy was nie ma w pobliżu. Przytulanie się do waszych skarpetek czy ubrań to coś więcej niż tylko zabawa. To sposób, w jaki radzą sobie z emocjami, sposób na poczucie bliskości i spokoju, gdy nie mogą być blisko was. To zachowanie jest ich sposobem na okazanie wam ciepłego uścisku, przypomnieniem poprzez zmysły, że nadal jesteście częścią ich świata. Każda skarpeta, którą zabierają, to sekretna wiadomość miłosna, dająca im znać, że wasza więź jest silna i wyjątkowa. Czasem psy kładą na nas łapę i nie ruszają jej, tworząc delikatne, ciepłe połączenie. To coś więcej niż zwykły dotyk. To jak cichy uścisk, sposób wyrażania uczuć, mówiący: jestem z tobą, ufam ci i chcę być blisko ciebie. Za każdym razem, gdy kładą swoją łapę, robią to celowo, to mały akt komfortu, który pokazuje, jak bardzo im zależy. Badania nad zachowaniem psów w interakcjach z ludźmi dowodzą, że dotyk jest niezwykle ważny dla budowania zaufania i zmniejszania ich lęku.
To sprawia, że te łapne uściski są zarówno znaczące, jak i pomocne. Kiedy odpowiadasz delikatnym dotykiem lub łagodnymi słowami, budujesz tę więź, zamieniając prosty gest w rozmowę o miłości i akceptacji. Te łapne uściski są ciche, ale to silne sposoby okazywania ich lojalności i miłości. Kiedy twój pies spokojnie się w ciebie wpatruje, to nie tylko obserwacja, to jak emocjonalne sprawdzenie, co u ciebie. To spojrzenie pomaga im zrozumieć, jak się czujesz, zauważyć drobne oznaki stresu i zaoferować pocieszenie bez wydawania dźwięku. Kontakt wzrokowy z psami to nie tylko rozmowa. To sprawia, że zarówno psy, jak i ludzie wydzielają oksytocynę, co wzmacnia ich więź emocjonalną i buduje zaufanie. Spokojna czujność twojego psa to sposób, w jaki okazuje, że mu zależy. Sposób, w jaki mówi: widzę cię, rozumiem cię, jestem tu dla ciebie. To spojrzenie może trwać sekundy lub minuty, ale w tych chwilach twój pies jest w pełni skupiony, dostrojony do tego, jak się czujesz i cicho pokazuje, że jest lojalnym przyjacielem, obserwatorem i powiernikiem. Czasem twój pies kręci się w kółko przed zabawą albo na powitanie. Nawet jeśli wydaje się to przypadkowe, to zachowanie to super radosny sposób, w jaki okazują swoje podekscytowanie, radość i chęć ponownego kontaktu z tobą. Ruch okrężny pomaga im pozbyć się nadmiaru energii, pokazać, jak bardzo są podekscytowane i powiedzieć, że są gotowe do zabawy lub interakcji. Kiedy psy są w grupie, tego rodzaju zachowanie pokazuje, jak bardzo są podekscytowane i emocjonalnie zaangażowane. Tworzy wspólną energię, która wzmacnia ich więzi. Widok psa kręcącego się z czystej radości jest jak oglądanie żywej, oddychającej celebracji twojej obecności. To zaraźliwe. Czujesz radość płynącą od nich, wciągającą cię w ich figlarny, żywy świat. Sprawiają, że każde twoje przyjście do domu staje się małą imprezą miłości i ekscytacji. Delikatne oparcie się o twoje ramię to bliski akt połączenia, świadczący o bezpieczeństwie, zaufaniu i emocjonalnej bliskości. W świecie społecznym psów opieranie się o członków stada pokazuje, że są niezawodni i wspierający. To cichy sposób wyrażania bliskości. Kiedy twój pies opiera się o ciebie, mówi: czuję się z tobą bezpiecznie, ufam ci i jestem emocjonalnie związany, gdy jestem z tobą. Ten mały gest może pokazać tyle miłości, co tysiąc słów. To wzruszające przypomnienie, jak bardzo na tobie polegają, jak bardzo są z tobą szczęśliwe i jak gotowe są dzielić się swoimi uczuciami.
Każde oparcie wzmacnia niewidzialne nici łączące wasze serca, sprawiając, że oboje czujecie się widziani, potrzebni i kochani. Jak już widzieliście, świat waszego psa jest pełen małych, ale ważnych gestów: szturchania, przeciągania się, westchnień, obracania i delikatnych dotyków, które niosą ze sobą przesłania zaufania, miłości i lojalności. Każde spojrzenie, każda łapa i każde merdanie ogonem to okno do ich serca, cicha rozmowa, do której jesteście zaproszeni. Zauważając te drobne działania i reagując na nie życzliwie, wzmacniacie waszą więź, zwiększacie ich poczucie bezpieczeństwa i budujecie relację opartą na zrozumieniu i uczuciu. Wasz futrzany przyjaciel zawsze do was mówi, przypominając, że miłość nie zawsze potrzebuje słów. Pokazuje się w najmniejszych, ale najważniejszych gestach.